Zrobiliśmy taką akcję, że Kraków zatrząsł się w posadach. W urzędach, gdzie na masową skalę zatrudniani są nominaci partyjni, wprowadziliśmy strefy epidemii kolesiostwa. Między innymi w Sanepidzie, który powinien walczyć z epidemiami, a okazało się, że jest ogniskiem epidemii. Było śmiesznie, ale było też strasznie, bo urzędnicy na nasz happening zareagowali w taki sposób, że nie uwierzycie. Chodźcie ze mną do Krakowa. Opowiem wam historię, po której będziecie zbierać szczęki z podłogi. Proszę nie podchodzić bez masek. Proszę się nie zbliżać bez masek. W Krakowie mówi się, że zdjęcie z Aleksandrem Miszalskim jest lepsze niż nawet najlepsze CV. O co chodzi? Chodzi o to, że prezydent Krakowa i szef małopolskich struktur Platformy Obywatelskiej ma taki dar, że jeśli ktoś zrobi sobie z nim selfie albo zdjęcie, to wkrótce dostanie intratną fuchę w jakimś urzędzie. Takich przypadków tutaj pod Wawelem zarejestrowaliśmy już kilkadziesiąt. I kiedy usłyszałem w zeszłym tygodniu, że zatrudniono kolejnego polityka Platformy Obywatelskiej w Sanepidzie, no to pomyślałem sobie, mój Boże, to już prawdziwa epidemia, epidemia kolesiostwa i to w miejscu, gdzie z epidemiami trzeba walczyć. I wpadłem na pomysł zrobienia takiego małego happeningu. Mianowicie chciałem wprowadzić strefę epidemii w Sanepidzie w taki sposób, jaki oni wprowadzali nam w czasie koronawirusa. Poszedłem do sklepu BHP przy ulicy Wrocławskiej, kupiłem taśmę, maseczki, no i wydrukowałem takie karteczki. Poszedłem na miejsce, no i wprowadziłem epidemiologiczne obostrzenia. Znajdujemy się przed budynkiem Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Krakowie. W tym miejscu teoretycznie powinno walczyć się z epidemiami. Ale tak się składa, że właśnie tutaj znajduje się ognisko jednej z największej epidemii ostatnich czasów w Krakowie, epidemii kolesiostwa. To źródło epidemii kolesiostwa powinno się natychmiast ewakuować i odkazić. No i przede wszystkim należy wprowadzić tutaj strefę zagrożenia epidemiologicznego. Pracownicy sanepidu nie zrozumieli wagi problemu. Nie zrozumieli, jak dużą patologią jest kolesiostwo i nie chcieli dostosować się do obostrzeń, które im wprowadziłem. No i wyszli, no i zaczęli na mnie krzyczeć i zrywać kartki informujące o epidemii kolesiostwa.
Proszę zdjąć to. Panowie są w urzędzie, proszę państwa. Zaraz dostanie pan wniosek.
O wykroczenie, co ze złośliwości bądź swawoli sądy władzy niepotrzebność czynność zachowuje się w taki sposób. Proszę odejść.
Co ciekawe, nie chcieli też nosić maseczek, aby nie rozprzestrzeniać wirusa kolesiostwa. Niech pan maskę ubierze, bo się pan kolesiostwem zarazi.
Dziękuję panu. Wolny.
Panowie, maski ubierać!
Wolny!
Tak właśnie było w Sanepidzie i Sanepid to jest miejsce, gdzie rzeczywiście ognisko tej epidemii jest wyjątkowe. Już wam wyjaśniam dlaczego. Po pierwsze, dyrektorem małopolskiego Sanepidu został Andrzej Hawranek. Pomimo tego, że przegrał konkurs na to stanowisko. Mimo to przepchano go kolanem. Oczywiście miał zdjęcie z Aleksandrem Miszalskim, co na pewno nie przeszkodziło w tym przepychaniu kolanem. No i jest dyrektorem, pomimo tego, że nim być nie powinien. No to jest po prostu jakaś faza krytyczna epidemii kolesiostwa. Drugą osobą, która została zatrudniona w Sanepidzie, to Krzysztof Marcinkiewicz, bardzo gorliwy działacz Platformy Obywatelskiej. Oczywiście posiada zdjęcie z Aleksandrem Miszalskim. Tak było w Sanepidzie. Potem postanowiliśmy wprowadzić taką strefę w Agencji Mienia Wojskowego, bo okazało się, że dwóch kolegów Aleksandra Miszalskiego, którzy oczywiście posiadają z nim fotografię, piastują stanowiska wicedyrektorów w małopolskim oddziale Agencji Mienia Wojskowego. Wobec powyższego nie mogliśmy czekać, nie mogliśmy pozwolić, aby wirus rozprzestrzeniał się z tego miejsca. No i także wzięliśmy taśmy, tabliczki i pojechaliśmy czym prędzej na ulicę Montelupich, aby wprowadzić obostrzenia epidemiologiczne. Człowiek ten zrobił sobie zdjęcie z Aleksandrem Miszalskim, radny wojewódzki, oczywiście z list Koalicji Obywatelskiej. Tak?
Przepraszam bardzo, a czy jest zgoda na nagrywanie tutaj?
Czy ja?
No, nie wolno tutaj nagrywać.
Dlaczego?
No, dlaczego państwo się tutaj nagrywacie?
No bo tutaj jest punkt zagrożenia epidemią kolesiostwa, szanowna pani.
No ale proszę pana, no nie ma takiej zgody na nagrywanie tutaj.
A pani dlaczego bez maski chodzi?
Dlaczego w masce mam chodzić?
A nie chce się pani kolesiostwem zarazić?
Nie, nie chcę.
No to proszę maskę ubierać.
Dobrze, następnym razem ubiorę, ale proszę w takim razie nie nagrywać tutaj.
Dobrze? Dobra. Tak było przed Agencją Mienia Wojskowego. Sami przyznacie, że w sposób fachowy zabezpieczyliśmy to miejsce przed rozprzestrzenianiem się wirusa. Kolejnym etapem wprowadzania stref epidemii kolesiostwa było zlokalizowanie pacjenta zero, nosiciela tego wirusa.
No jest nim oczywiście Aleksander Miszalski, no bo to właśnie kontakt z nim w postaci zrobienia sobie fotografii powoduje, że przenoszony jest wirus kolesiostwa na następne osoby. Wobec powyższego uznaliśmy, że w tym centrum kolesiostwa, w Urzędzie Miasta Krakowa, gdzie swój gabinet ma Pacjent Zero, musimy jak najszybciej wprowadzić taką samą strefę, a także oznaczyć ludzi pracującym w Urzędzie Miasta Krakowa, że w gmachu, w którym na co dzień podejmują obowiązki służbowe, znajduje się Pacjent Zero. Ta akcja była priorytetowa, więc z samego rana pojechałem do sklepu BHP przy Wrocławskiej, kupiłem niezbędne elementy strefy pandemii i wpadliśmy tutaj na, wydaje mi się, dość dobry pomysł, żeby kupić taki dystrybutor do odkażania rąk, znany nam doskonale z czasów pandemii, postawić go przed wejściem do Urzędu Miasta Krakowa, tak aby każdy wchodzący i wychodzący mógł odkazić sobie ręce, aby nie rozprzestrzeniać wirusa kolesiostwa. Niestety nie było tam takiego przedmiotu, ale jesteśmy bardzo pomysłowi i uznaliśmy, że będziemy symbolicznie spryskiwać skażone miejsca zwykłym odświeżaczem powietrza. Zaraz do niego wrócimy. To jest jeden z najważniejszych elementów tej historii, ale o tym za chwilę. Na tą akcję, na tą brawurową akcję chciałem jechać z moim ulubionym kompanem do takich akcji, Mateuszem Jaśko. Natomiast jest on teraz bardzo zajęty, ponieważ robi dzielnicowy piknik w Krowodrzy, na który już teraz serdecznie Was zapraszam. Wrzucam tutaj plakat z tym wydarzeniem. Będzie naprawdę super. Wpadajcie, jeśli jesteście z Krowodrzy, z Krakowa. A jak jesteście nie z Krakowa, to może zróbcie sobie wycieczkę do Krakowa i wpadnijcie na Krowodrze. Będziemy tam na miejscu. Ale wracając do sedna. Mati nie mógł tego robić, ale był Tomek Borejza. No i poprosiłem go, aby on był moim asystentem, pomocnikiem przy wprowadzaniu strefy. Problem był tylko jeden, że akurat w ten dzień ubrał sandały, co nie było najlepszym obuwiem dla osoby, która wprowadza strefę epidemii. No ale trudno, sandały to też obuwie. No i co? Zebraliśmy się, wzięliśmy wszystkie atrybuty. Jeszcze przed wyjazdem zrobiliśmy sobie zdjęcie. Proszę, oto one. I przygotowaliśmy też skierowanie na kwarantannę dla pacjenta zero, dla Aleksandra Miszalskiego. Tutaj też wrzucam Wam treść tego skierowania. Możecie sobie zastopować materiał i spokojnie przeczytać. No i wyposażeni w to skierowanie na kwarantannę i w te wszystkie elementy pojechaliśmy na Plac Wszystkich Świętych, gdzie swój gabinet ma pacjent zero.
Dzień dobry. Panowie, proszę się do nas nie zbliżać. Panowie mogą być zarażeni wirusem kolesiostwa. Czy panowie dzisiaj widzieli się z prezydentem Krakowa?
Nie.
Bardzo dobrze. Wchodził dzisiaj?
Drodzy Państwo, jeśli chodzi o jakiekolwiek tutaj taśmy, oprogramowanie, to nic z tego, drodzy Państwo, nie będzie.
Szanowny panie, tu jest ognisko epidemii kolesiostwa i to nie są żarty. Dlaczego pan maseczki nie ma?
Dobrze. Chciałbym spytać naszego pana.
Bo jest to epidemia kolesiostwa i wprowadzamy tutaj strefę.
Drodzy panowie, możecie sobie robić happeningi,
Panowie, proszę ubrać maseczki natychmiast, bo się zarazicie.
różne dziwne rzeczy.
Szanowny panie, to jest epidemia, strefa epidemii kolesiostwem.
Dobrze.
Pan sobie robi żarty z tego teraz. Pan nas usuwa.
Znaczy, ja dokładnie wiem, kto sobie z tego robi żarty. To jest wejście do urzędu.
Wiemy, dlatego to tu naklejamy, szanowny panie. Dlaczego pan bez maseczki jest? Proszę mi powiedzieć.
Naprawdę? Chce pan zadawać takie pytania?
Kolega też bez maseczki. No przecież to jest skandal w ogóle. Dobrze, panie inspektorze. Mamy oznaczony pierwszy punkt. Tu oznaczymy drugi.
Jakie tutaj jest, przepraszam, stężenie kolesiostwa?
No tutaj jest wyjątkowo duże, bo pacjent zero został zlokalizowany w środku. Idziemy mu wręczyć wezwanie. Panowie, czy pacjent zero, prezydent Krakowa jest w środku? Kto będzie miał taką informację? Jakby pan się dowiedział dla mnie, bo to jest pilna sprawa.
No musi pan. Pilną sprawę to pan podejdzie sobie do sekretariatu.
Dobra.
Jak zrobimy, trzeba
Proszę tutaj ludzi informować, że jest strefa epidemii.
Proszę pana, proszę w tej chwili zabronić wejście do urzędu.
Proszę pana, tu jest strefa epidemii. Proszę sobie nie robić żartów z poważnych spraw, dobrze?
Pan jest słyszy? Pan rozumie, co ja do pana mówię?
Maseczki po koronawirusie gdzieś macie na magazynie?
Nie, nie.
Jakby pan je zniósł tu wszystkie.
A przede wszystkim zdjęć trzeba unikać.
Zdjęć sobie nie robić z prezydentem Miszalskim, bo się zarazicie, panowie. Panowie, ja tutaj klamkę odkażam. 3 razy dziennie pilnować tego, proszę was. I maseczki, maseczki od następnego razu, bo panowie zarazicie się i będzie kłopot. Dobrze. Wezwanie idziemy złożyć do sekretariatu. Ale był dzisiaj pan pacjent zero w pracy? Nie wie pan. To jest fura? Natychmiast trzeba odkazić. Prezydent tu wsiada, tak? Czy od lewej, czy od prawej?
Na wszelki wypadek.
Na wszelki z dwóch stron. Stan epidemii. Proszę, proszę nie podchodzić bez masek. Proszę nie podchodzić bez masek. Pacjent zero. Proszę nie podchodzić bez masek. Proszę się nie zbliżać bez masek. Panowie, tu pilnujcie dobrze. Cieszę się, że współpracujecie.
Witamy serdecznie. My w imieniu komisarza do spraw epidemii kolesiostwa. Mamy tutaj wykryty przypadek pacjenta zero epidemii kolesiostwa. Jest to prezydent Krakowa Aleksander Miszalski. Mamy dla niego wezwanie na kwarantannę. Musimy mu je natychmiast dostarczyć. Ale my musimy do rąk własnych. A jest pacjent zero? Dobrze, jest pacjent zero dzisiaj w budynku? Teraz? Na wyjeździe jest. Szanowny panie, taka prośba, znaczy prośba polecenia. Maseczki z koronawirusa wam zostały? Dobrze, to tutaj polecenie od komisarza. W maseczkach proszę chodzić. Punkt dezynfekcji rąk na wejściu. Przed gabinetem prezydenta dwa punkty dezynfekcji. Taki jest zapis.
I żadnych zdjęć.
Żadnych zdjęć. Jak pan sobie zrobi zdjęcie z prezydentem, może się pan zarazić. Proszę to przekazywać. Proszę ubierać maseczkę. Straż Miejska już zabezpiecza wejście. Dziennik podawczy tutaj, tak? Dzień dobry. My w imieniu Komisji do Spraw Epidemii Kolesiostwa w tym miejscu stwierdzono ognisko epidemii kolesiostwa, a także obecność pacjenta zero, który tego wirusa roznosi. Jest nim prezydent Krakowa Aleksander Miszalski. I teraz prosimy o nadanie maksymalnego priorytetu. To jest wezwanie do kwarantanny. Czy pan prezydent jest obecny dzisiaj w urzędzie? Pytaliśmy, nie wiedzą. A to jest sprawa więcej niż pilna. Dlaczego panie bez maseczek tutaj siedzą? Na Boga. Chcą się panie kolesiostwem zarazić? No to proszę ubierać maseczki. To bym bardzo prosił, żeby prezydent nie zarażał kolejnych osób, nasz pacjent zero. W trybie pilnym mu to dostarczyć. Ja tutaj, tak? Od komisarza do spraw epidemii kolesiostwa. Jest tutaj pieczęć, szanowna pani. Ojej, przepraszam, pacjent zero. Wie pani, w czasie epidemii człowiek zapomina o niektórych rzeczach. My mamy pełne ręce roboty teraz. Bardzo dziękuję.
Wiem, tak robię właśnie.
Ja tu jeszcze panią odkażę trochę. Był tutaj prezydent w ostatnich dniach w tym budynku, w tym pokoju? A jakaś osoba, która zdjęcie sobie z nim robiła? Panie sobie zdjęcia robiły z prezydentem? Bardzo dobrze, tak trzymać. I proszę o maseczki. O maseczki proszę. Straż Miejska jest poinformowana, oni zabezpieczają wejście główne. Dzięki serdeczne.
Żadnych zdjęć, żadnych zdjęć. Dzień dobry. A pan dlaczego bez maseczki chodzi? Ubierajcie maseczki, bo się zarazicie, panowie. Ja wam tu odkażę. O, żebyście... I żadnych zdjęć z pacjentem zero. Straż Miejska już zabezpiecza front, są poinformowani. Dzięki! Tak właśnie to wyglądało. Muszę wam powiedzieć, że naprawdę akcja wyglądała bardzo spektakularnie. Strażnicy miejscy no nie wiedzieli za bardzo, co robić, natomiast pod nosem śmiali się z tego, co się tam działo. Urzędniczki, którym wręczyliśmy wezwanie na kwarantannę dla Aleksandra Miszalskiego, no z jednej strony też podśmiechiwały się pod nosem, ale ja miałem wrażenie, że jest im niezmiernie głupio. No, że ich szef jest symbolem kolesiostwa i że muszą świecić za niego oczami. Po skończonej akcji stało się coś, w co do dzisiaj nie mogę uwierzyć. Mianowicie na profilu prezydenta Aleksandra Miszalskiego kilkadziesiąt minut po wprowadzaniu strefy kolesiostwa przez nas pojawił się post o takiej oto treści. Dziś w Urzędzie Miasta Krakowa doszło do skandalicznego incydentu. Na dzienniku podawczym została rozpylona drażniąca substancja. Narażeni zostali pracownicy urzędu oraz mieszkańcy, którzy w tym czasie załatwiali swoje sprawy. Poszkodowane urzędniczki skarżą się na podrażnienia błon śluzowych. To kolejne przekroczenie granicy. Krytyka władz miasta, nawet najostrzejsza, jest elementem demokracji. Ale atak na urzędników i mieszkańców, którzy przyszli do magistratu, nie ma nic wspólnego z debatą publiczną. To forma agresji. Nie pozwolę, by pracownicy Urzędu Miasta byli zastraszani i narażani w imię politycznych interesów. Sprawa została zgłoszona służbom, a bezpieczeństwo osób przebywających w urzędzie jest i pozostanie dla mnie absolutnym priorytetem. Rozumiecie to? No widzieliście przed chwilą, jak wyglądał nasz happening. No i to, co napisał Aleksander Miszalski, no to tak delikatnie mówiąc, jest wyssaną z palca bzdurą. Ale to nie wszystko, bo Aleksander Miszalski w komentarzach pod tym postem, w rozmowie z mieszkańcami, którzy nie do końca wierzyli w to, o czym pisze Aleksander Miszalski, no bo nie przedstawił żadnego filmu z tego zdarzenia, żadnych dowodów, no po prostu opisał sytuację i wkleił zdjęcie budynku magistratu z Wikipedii czy skądś. No i kiedy mieszkańcy dopytywali o szczegóły tego wydarzenia, no to Aleksander Miszalski twierdził, że weszliśmy na dziennik podawczy i pryskaliśmy urzędników i mieszkańców. I już cytuję wam jeden z wielu tego typu komentarzy Aleksandra Miszalskiego, gdzie opowiada o swoich urojeniach, jakoby atakowalibyśmy w czasie naszego happeningu ludzi. Takie zachowanie w urzędzie nie powinno mieć miejsca bez względu na to, co zostało zastosowane. Skąd ludzie obecni będący w Urzędzie Miasta Krakowa mieli wiedzieć, czym są pryskani? Proszę wytłumaczyć małemu dziecku, że to nic szkodliwego, kiedy wpadnie w panikę. Proszę mi też powiedzieć, jaka jest pewność, że następne takie wydarzenie nie będzie związane z gazem pieprzowym. Takie sytuacje należy od początku piętnować.
Olek, Olek, ty farmazoniarzu jeden. Zobaczmy jeszcze raz, jak wyglądało to pryskanie urzędników i mieszkańców. Bardzo dziękuję.
Wiem, tak robię właśnie.
Ja tu jeszcze panią odkażę trochę. Był tutaj prezydent w ostatnich dniach w tym budynku? Jak widzicie, nie spryskaliśmy nikogo. Spryskałem 3 razy stół i to krawędź tą od mojej strony, a nie urzędniczek, symbolicznie, żeby im odkazić miejsce pracy. Gdzie jeszcze pryskaliśmy? Na klamki. Klamkę do wejścia do magistratu, do bocznego wejścia do magistratu, no i oczywiście klamki limuzyny prezydenta. No i najważniejsze, mówiłem wam, że ten rekwizyt wróci. Słuchajcie, to jest drażniąca substancja, która podrażnia błony śluzowe. Choć tak naprawdę to jest odświeżacz powietrza. Tak, zwykły, najzwyklejszy odświeżacz powietrza. Zobaczcie, jak on podrażnia błony śluzowe. Owoce leśne, ładne. Więc tak, po ponad 20 latach smrodu cygar i po 1,5 roku odoru kolesiostwa Aleksandrowi Miszalskiemu przeszkadza odświeżacz powietrza. I dobra, to jest oczywiście śmieszne, zabawne. Prezydent Krakowa wali farmazony bez żadnego pokrycia. Natomiast <laughs> wiecie, co ja sobie pomyślałem, kiedy zobaczyłem ten wpis? No, że kiedy oni to zgłoszą na policję, do policjanta, który naprawdę pracuje, no to on może pomyśleć, że Aleksander Miszalski jest człowiekiem na tyle poważnym, że można mu uwierzyć. No pewnie są tacy ludzie, którzy go mało znają. No i wiecie, jak to się skończy. Że o 6 rano wpadną chłopy w kominiarkach, żeby aresztować człowieka, który dokonał ataku na urząd. No przecież zanim bym się wytłumaczył, że to nie żrąca substancja, czy tam drażniąca substancja, tylko odświeżacz powietrza, no to już bym był na dołku, a moje laptopy, smartfony byłyby przeglądane przez agentów Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Zrobiliśmy wtedy dwie rzeczy. Najpierw wypuściliśmy filmik, w którym wytłumaczyliśmy Polsce i całemu światu, że po prostu poszliśmy z odświeżaczem powietrza, robiąc happening, aby zwrócić uwagę na kolesiostwo.
To jest odświeżacz powietrza, woda z jakimś mydłem. Rozumiecie? Prezydent Krakowa przestraszył się wody z mydłem i odwraca kota ogonem, bo nasza akcja jest już niemal ogólnopolska. Filmy mają kilkadziesiąt tysięcy wyświetleń i cała Polska już wie, co robi prezydent Miszalski. Że kolesiostwo to jego drugie imię.
A potem poszliśmy na policję. Dyżurny na policji no patrzył na nas trochę jak na wariatów, no bo miał poważne rzeczy do zrobienia, a tu przyszli goście z odświeżaczem powietrza, mówiąc, że nie zaatakowali ani urzędników, ani mieszkańców. Kiedy wytłumaczyliśmy, o co tutaj chodzi, wypisał nam skierowanie na przesłuchanie i mam nadzieję, że dzięki temu, że sami oddaliśmy się w ręce sprawiedliwości, no to ci kominiarze nie wpadną mi o 6 rano, aby wyciągać mnie z domu.
Jaki jest morał tej historii? Tych morałów jest bardzo, ale to bardzo wiele. Przede wszystkim taki, że mówienie o kolesiostwie, bo nasza akcja, to wprowadzanie tych stref w tych urzędach, filmiki z tych wydarzeń rozeszły się po całej Polsce. No, osiągały zasięgi kilkudziesięciu, kilkuset nawet tysięczne. Więc Aleksander Miszalski, kiedy ta akcja, kiedy to wskazywanie palcem, że kolesiostwo to jego drugie imię, kiedy to zbliżyło się do jego gabinetu, no to złapał się brzytwy i po prostu postanowił wymyślić wstrętne kłamstwo, obrócić kota ogonem tak, żeby pokazać nas jako jakichś szaleńców, napastników, którzy wpadli i pryskali ludzi, a tak naprawdę pokazaliśmy, że w jego urzędzie jest krynica kolesiostwa, a on jest pacjentem zero. No cóż, musiał być w bardzo ciężkim akcie desperacji, jeśli postanowił w 2025 roku wymyślić taki farmazon i uznać, że to po prostu przejdzie. Co najśmieszniejsze, lokalne media, ale także ogólnopolskie, kompletnie bezrefleksyjnie ciągnęły tą narrację. Na zasadzie kopiuj wklej, bez sprawdzenia źródła, bez zapytania nas, czyli autorów tego happeningu, co się tak naprawdę stało. Kompromitacja mediów. Ale o tym, jak te media skompromitowały się, już wkrótce opowie Tomek Borejza. Już teraz zapraszam Was na ten materiał. Subskrybujcie kanał Rynek Krowoderski, aby Was to nie ominęło. Gwarantuję Wam, że to będzie oj grubiutki materiał. I kiedy teraz tak sobie o tym myślę, to moim zdaniem prezydent Krakowa no nie może sobie po prostu kłamać, wymyślać farmazonów wyssanych z palca i oficjalnie publikować je na swoich i magistrackich, miejskich mediach społecznościowych. No po prostu nie może tak być. To jest prezydent Krakowa, jednego z największych miast w Polsce. Myślę też sobie, że prezydent Krakowa nie może szczuć ludzi na podstawie wymyślonych urojeń z jego głowy. Nie może ich atakować, hejtować, napuszczać ludzi, pokazując niezgodnie z prawdą, że są napastnikami. A Aleksander Miszalski te dwie rzeczy zrobił za jednym zamachem. I mam wrażenie, że to jest kompromitacja, która będzie ciągnąć się za nim przez długie, długie, długie lata. I kto wie, może nawet przykryje to, że Aleksander Miszalski napisał sobie kiedyś na czole, że je pół Polski oraz to, że prowadził hostel w katowni Gestapo.
Taka była reakcja wstrętna, paskudna, hejterska, manipulacyjna, ale niczego innego się po nich nie spodziewałem. No i w ogóle moim zdaniem to będzie bardzo przeciwskuteczne i tylko doda skrzydeł akcji wprowadzania strefy epidemii kolesiostwa. Zupełnie inaczej zareagowali zwykli ludzie. Zupełnie inaczej. Wrzucam wam teraz część tylko komentarzy osób, które biją nam brawo, gratulują, mówią, że to naprawdę świetna, znakomita akcja. To nie wszystko. Ludzie z całej Polski proszą nas o to, abyśmy przyjechali do ich miast i wprowadzali takie strefy epidemii kolesiostwa. Od Chrzanowa, przez Wrocław, po Poznań. Tak więc to jest najbardziej komfortowa sytuacja dla dziennikarza, publicysty, twórcy treści, kiedy urzędnicy krytykują, ale za to ludzie, zwykli ludzie trzymają za ciebie kciuki, klepią po plecach i mówią tak trzymać. I będziemy tak trzymać. Będziemy wprowadzać strefę epidemii kolesiostwa w kolejnych urzędach, pomimo tego, że Aleksander Miszalski i jego kolesie z partii, jego przydupasy próbują nas zastraszyć, próbują nas zohydzić nieudolnie w oczach ludzi, to mimo to, a właśnie może dlatego, będziemy mówić, a nawet krzyczeć o tym, że w Krakowie panuje epidemia kolesiostwa. Oj będziemy, oj będziemy, bo kolesiostwo to jeden z najgorszych wirusów, jakie toczą Kraków i całą Polskę. I to, że urzędnicy zareagowali w taki sposób, tak chwycili się brzytwy, to znaczy, że trafiliśmy w mięciutkie. Zróbmy wszystko, aby nasza akcja była znana i słynna w całej Polsce. Boją się tego jak diabeł wody święconej albo dominat partyjny świeżego powietrza.